Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie miesięczne dla byków na miesiąc październik 2022. Oczywiście serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi. Czytanie jest długoterminowe. To, co czytam, może się już zdarzyło, może się dzieje, albo dopiero się zdarzy. Może być też, że na przykład sobie pod koniec miesiąca obejrzycie i wtedy Wam się okaże, że coś pasuje, a na początku na przykład nic nie pasuje. Proszę traktować jako podpowiedź, wskazówkę lub taką swego rodzaju poradę. Nie brać tego bardzo do siebie. Czytania robię tym razem tymi dużymi kartami, dlatego że tamte sobie odpoczną. To są moje najlepsze karty, jakie... No i bardzo je lubię, ale rzadko ich używam, bo są duże. Z jaką energią wchodzą byki w ten miesiąc? Jaka jest podstawa tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? O, nie uciekaj. Tak. Co w głowie, w myślach, planach? Jaka energia jest przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i energia końcowa, czyli Wasza karta. Wieża. Na spodzie wieża. Czyli jakieś zdarzenia się tu nagle zadzieją, ale Wy będziecie prawdopodobnie coś podejrzewać, dlatego ta wieża jest odwrotnie. To będzie trochę tak łagodniej przechodzić. Czyli będziecie się prawdopodobnie poddawać tym zmianom tutaj. Może być to, że coś będzie szokującego dla Was bardzo, albo spodziewacie się tego, że coś się może zawalić i nie chcecie tego. Też tak może być. Wieża to jest energia barana i skorpiona. Także tu takie widzę energie, czyli jakieś informacje, jakieś szokujące zdarzenia. No tu się mogą pojawić w tym miesiącu. Tylko że to jest w odwrocie, czyli prawdopodobnie wy się tego spodziewaliście, ale nie wiedzieliście, kiedy to przyjdzie do was.
Bo nieraz ktoś intuicyjnie wyczuwa, że coś jakby wisi w powietrzu, coś jakby miało huknąć, ale nie wie, czy to się zdarzy na pewno i kiedy się to zdarzy. Czyli tutaj jakby coś wisiało w powietrzu, no to właśnie tutaj coś pokazane jest, że coś tutaj nagle się okaże. Na środku macie tego króla buławianego, czy jakaś... O, ale mi się nie odwróciło, więc tego nie otwieram. Jakaś tutaj energia takiej energii, no z jednej strony bardzo osoby takiej energicznej, może nawet agresywnej. No i tu są te siódemki mieczy. Czyli tak, może być tak, że to jest wasza energia, byków, czy to pań, czy panów. No może być, że albo panie mają taką osobę tutaj, może być, że z trygonu nawet tego baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Może mieć taki ascendent i też się tak będzie pokazywać. Może być też, że wy tu wchodzicie w taką energię, na przykład jakąś taką agresywną, taką nadpobudliwą, i może być to z powodu jakichś rzeczy, które się wydały na jaw. Czyli po prostu możecie się zdenerwować. Możecie się zdenerwować, że ktoś was okłamywał, oszukiwał za waszymi plecami, coś robił, nie mówił wszystkiego, trzymał gdzieś w tajemnicy. I tu byczki się mogą wkurzyć bardzo. Mogą zadziałać bardzo tak energicznie i tak po prostu podejść do tego z taką siłą. Czy panie, czy panowie, tak może być. Albo mają taką osobę agresywną obok siebie, nadpobudliwą, która trochę nimi rządzi, tyranizuje, narzuca. No to tu wyjdzie na jaw coś w związku z tą osobą. No właśnie, a co jest powodem tego, że wyjdzie? No bo powodem jest to, że kłamie, no. Powodem tego jest, że ktoś ewidentnie kłamie. To jest sąd ostateczny. Są kłótnie na temat tego ukrywanego. Tu ktoś ukrywa, no to są kłótnie, tu w związku, tutaj, no i tu ktoś zostawia kogoś. Tu jest skorpion w tej karcie.
Coś się tu wydarzy, no, coś się tu pokaże, tu jakieś informacje przyjdą, bo w tym sądzie ostatecznym odwróconym są jakieś informacje, ale nie za ciekawe. Może być też, że ktoś was osądza niesprawiedliwie i to jest takie kłamstwa, to są takie kłamstwa. I dlatego wy się tu możecie zdenerwować, jak się dowiecie czegoś, co było przed wami ukrywane. I dlatego ta wieża jest tu pokazana, że wy się spodziewaliście jakiejś rzeczy, tylko nie wiedzieliście, kiedy to się wydarzy, kiedy się to zawali. Co wam pomaga? Pomaga wam tutaj, czy przeszkadza, no bo nie wiem, czy jakby to, no siedzicie tu w tej klatce takiej emocjonalnej, bo ja do czwórki to mówię zawsze, to jest takie jakieś zablokowanie, takie zamknięcie. Jesteście trochę jakby w tej energii melancholijnej, jakiejś takiej emocjonalnej. I tu znowu jest skorpion i coś nie może się zakończyć. To wam może przeszkadzać. Że wy tu jakby żyjecie trochę uczuciami. Może być, że związani jesteście z osobą uczuciami i nie potraficie tego zakończyć definitywnie. Co odchodzi? No ten król buław w odwrocie, jakaś decyzja. Czyli albo król mieczy, bo tu jest wodnik, bliźnięta waga, tu jest znowu ten sam król, baran, lew, strzelec. Ale tak powiedziałam, tu się pokazuje, bo z jaką energią wy wchodzicie. No z taką energią energiczną, taką trochę właśnie nabuzowaną, trochę zdenerwowania. No to tu może być tak, że albo wy odejdzie wam ta energia, czyli po prostu, że wy no jakby ochłoniecie, tak emocje opadną i przemyślicie jakąś sytuację, albo jakaś osoba odejdzie, albo odetniecie jakąś osobę, podejdziecie do tego tak, że tak na chłodno i odetniecie jakąś osobę, bo jak tu się dowiecie, że tu was ktoś okłamuje i to jest ewidentne, no to co macie w głowie? No wy tutaj cały czas macie w głowie to, że wy nie wiecie wszystkiego, nie macie jasności. Słońce w odwrocie to jest też dobra karta, bo to jest jedyna karta w odwrocie chyba, która taka z tych arkan wielkich, która mówi pozytywnie o tym. Tylko ja mówię, to jest takie niepełne szczęście.
Lew oczywiście, może być ojciec, szef, mąż też, jakaś taka optymistyczna energia, tylko w tym wydaniu tutaj w odwrocie też słońce mówi mi na przykład o takiej jasnej, klarownej sytuacji. No to wy tu w głowie cały czas nie umiecie też zapanować, jak cesarzowa w odwrocie, nie umiecie zapanować nad czymś, bo nie macie jasnego poglądu na daną sytuację, na daną osobę, czyli czegoś jeszcze nie wiecie, nie macie świadomości czegoś, co się wokoło może dzieje, albo co związane z jakimiś osobami, nie wiem. Może tutaj jest byk i waga, czyli może być, że wasza energia też. Tutaj na koniec jest mała cesarzowa, to jest duża cesarzowa, czyli wy tutaj wyjdziecie jakoś dobrze na tym czymś. I tak jesteście sobą na koniec i tak. Co tutaj po prostu przychodzi? No rycerz monet w odwrocie. Albo przychodzi osoba, byk, panna, koziorożec, jakiś taki facecik, który po prostu jest bardzo interesowny. Jakieś złe informacje mogą przyjść. Albo na temat osoby, skorpion, rak, ryby. Albo będziecie po prostu przewrażliwieni, bo ta królowa kielichów w odwrocie to ona jest bardzo przewrażliwiona, rozhisteryzowana, taka rozemocjonowana, takie te uczucia przewyższają to wszystko. Jest taka przesada. No to może być tak, że albo wy będziecie bardzo reagować na tą osobę w ten sposób, która przyjdzie, albo na te informacje tak zareagujecie, no albo przyjdą jakieś informacje od osoby, albo po prostu nie potraficie ruszyć z czymś, albo jesteście niepewne czegoś. Bo tutaj normalnie w tej pozycji to jest ta energia ziemska, jest pewność, stabilność. A tu może być, że nie macie pewności, stabilności, nie macie co do jakiejś osoby, no właśnie tej pewności nie macie. No jakaś interesowna osoba to może być. Tak bym to powiedziała. Jaka jest energia przy was? No właśnie, tu walka wewnętrzna, 5 buław. Tu chodzi o jakąś przeszłość, jakąś trudną przeszłość. Ktoś chce, żebyście dali mu powtórnie szansę, ale wy nie dajecie. Bo ktoś przychodzi z jakąś ofertą z przeszłości i wy jej nie dajecie. Jest tutaj kłótnia jakaś, jakiś konflikt, jakieś takie No takie trudne energie i wy tutaj nie dajecie szansy tej osobie. Może być też, że sami wewnętrznie walczycie sami ze sobą, z jakimiś myślami z przeszłości, z dzieciństwa gdzieś. Z zewnątrz, no znowu jest te kielichy są, te kielichy. Czyli te kielichy, one są już w odwrocie. Czyli wy wychodzicie z tej melancholii, ale nadal jesteście przyblokowani na świat, ten portal jest zamknięty. Może być też, że po jakimś przemyśleniu, tutaj, bo tak siedzicie i zastanawiacie się, nie chcecie kończyć czegoś. Bo tu jest pokazane też, że tu siedzicie w tych myślach, tutaj takie melancholijne te myśli i nie chcecie czegoś zakończyć. I tu też jest pokazane, że wy nie chcecie z kimś z zewnątrz zakończyć, albo ktoś z zewnątrz z wami nie chce zakończyć. I tu jest takie zobaczenie jakiejś takiej szansy, takie światełko w tunelu, zobaczenie, że tu przychodzi kielich, wy go nie widzicie, normalnie w pozycji prostej, tak jak tu przychodzi, a wy żyjecie tamtymi jakimiś wspomnieniami do tyłu. No to tu jest pokazane, że wy tu jakąś szansę widzicie. No tu jest też jakieś, w tych czwórkach kielichów to jest takie skostnienie też, takie zastanie się w czymś, czyli takie jakby przyzwyczajenie się do czegoś. No to tu w tej energii już widzicie jakieś światełko w tunelu, ale nie kończycie. Tego się nie spodziewacie. No tu jakieś nowe kontakty. Może być, że przyjdą jakieś plotki. No, nie spodziewacie się jakichś plotek, jakichś pomówień, no tu jakichś obserwacji, że ktoś was obserwuje przez internet. No. To są kontakty. Dużo kontaktów, dużo rozmów, mogą być wyjazdy, ale przede wszystkim miecze mówią o tym, że tu jest dużo rozmów, pisania, ale również plotki i obserwacja przez jakąś osobę. I na koniec jest pokazane, że ta ósemka tutaj była w pozycji prostej, to wy tu na koniec się blokujecie. Czyli blokujecie te kontakty. To jest wasza karta, byk, panna, koziorożec. Wy tutaj czujecie się pewnie, jesteście zabezpieczone finansowo, pracę macie, czujecie się sami dobrze ze sobą.
Chociaż ta cesarzowa mała, bo to jest królowa monet, mała cesarzowa, ona mówi o tym, że ona jest taka bizneswoman, ale nie tylko, ona jest bardzo rodzinna, ma wszystko poukładane w domu, w związku, w pracy, wszystko ogarnia, jest bardzo gospodarna, bardzo taka, jeśli chodzi o finanse, rozsądna, nie jest rozrzutna. No, czyli wy tutaj może być, że na koniec miesiąca czujecie się dobrze w tej swojej energii i trochę tutaj blokujecie jakieś kontakty, może przez to, że ktoś tutaj was obgadywał, bo tutaj jest obgadywanie, jakieś plotki, ktoś was tutaj może z wami się chciał pokłócić, no to tu tak jest pokazane. Takie ja tutaj widzę energię. No na pracę to tutaj raczej nie widzę, no co tutaj na pracę? No w pracy mogłoby być, że też są jakieś despotyczne osoby, które kłamią, które kłócą się i wy tutaj widzicie, że tu jest jakaś interesowność, przychodzi, są kłótnie jakieś, blokujecie się, tutaj jest pokazane zablokowanie się, nie chcecie czegoś też kończyć. No i tu na koniec też blokujecie się. Czyli nie wiadomo, czy tu będziecie się blokować na osobę jakąś konkretną, czy na kontakty z tymi wieloma osobami, czy tutaj w pracy, czy w związku, jak to wyjdzie, bo to może być różnie. No i tu jest fajna karta, karta siły. Znowu jest lew jakiś, bo tutaj jest też byk, baran, lew, strzelec, tu jest lew, tu jest lew. No i skorpion tu się pokazuje. Tu też ta ognista energia i tu też jest ognista energia. I skorpion, tak. I taka jest rada, aby być silnym, odważnym, panować nad wszystkim, nie dać sobą kontroli, nie dać sobą, żeby ktoś tobą jakby rządził, jakby kontrolował ciebie. No to tak właśnie jest ta karta siły, mocy, siły, odwagi. Także tyle dla byków. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.